Trudno nie odczuwać satysfakcji po 13 latach prezydentury w trudnym czasie i w trudnym miejscu. To wyraz ogromnego zaufania, które nadal dominuje w tym mojej takiej ocenie wzajemnych relacji z mieszkańcami Wałbrzycha. I po pierwsze chciałem wykorzystać tę okazję i im wszystkim podziękować, zarówno za te głosy w tak ogromnej liczbie oddane na moją kandydaturę, jak i za w ogóle głosy oddane na innych czy moich kontrkandydatów w tych wyborach. Wiemy, że one przebiegły w nieco innej atmosferze w kategoriach frekwencyjnych niż te wybory 15 października i na pewno dla nas wszystkich wyzwaniem jest, co zrobić, żeby utrzymać aktywność taką, powiedziałbym, demokratyczną mieszkańców, partycypacyjną, nie tylko w okresie jakichś szczególnych wyzwań, tylko w ogóle stale. No, frekwencja na poziomie 50% nie powinna być naszym celem, tylko raczej progiem, z którego powinniśmy gdzieś wybijać się w okolice 70%, tak jak to było w wyborach parlamentarnych. Więc jest tu na pewno dużo do zrobienia, pewnie przyczyn jest wiele. Bardzo dziękuję za każdy głos. To jest oczywiście dla mnie ogromne zobowiązanie. Trudno nie czuć satysfakcji, ale mogę powiedzieć już teraz, pewnie wkrótce przyjdzie czas na jakieś trochę poważniejsze podsumowanie tego okresu. Już dzisiaj mogę powiedzieć, że tak jak do tej pory będę starał się być prezydentem wszystkich mieszkańców Wałbrzycha, tych, którzy oddali na mnie głos i tych, którzy oddali głos na innych pretendentów do tego zaszczytnego zadania bycia prezydentem Wałbrzycha. Bardzo wysoko oceniam niezwykłą pracowitość i determinację wszystkich kandydatów na radnych, z których ogromna większość, z tego co już wiemy, odnowiła swój mandat i klub Koalicji Obywatelskiej będzie miał w Radzie Miasta bardzo znaczącą większość, to jest około 16 do 23 mandatów. To też jest bardzo ważne, bo to zapewnia możliwość stabilnej pracy, a jednocześnie deklaruję już teraz, że będę wsłuchiwał się w głosy radnych, którzy nie należą do tego klubu albo nie będą należeć do tego klubu, więc jak zawsze w Wałbrzychu najważniejszy jest Wałbrzych, a właściwie jego mieszkańcy.